Żyłeś przez tyle dni, autograf mu dałeś, by odjechać i znów się spotkać z nim. Dosięgło cię aż 5 kul, by zadać śmiertelny ból, by zdławić głos, co jeszcze śpiewać mógł. Mógł brzmieć, mógł ludziom radość dać. Kto wie, kto wie, co jeszcze mógłbyś grać.
Miliony zranionych serc żałobą pokryły się, pytając, kto odważył się. Pająka nie będzie już wsłuchiwać się w sens twych słów od teraz. Nie zaśpiewasz ich już nic, lecz mit Johna,
Mit Johna dalej trwa.
mit Johna dalej Twój głos, twój styl pozostał wielu z nas. Johnny, woła cię świat,
Wołam cię ja.
Johnny, Johnny, czy taki miał być koniec twych dni?
Wrażliwych serc
Twój fan ci oddaje cześć,
czekając,
na pewno spotka się,
kiedy spotka cię. Nie płaczę, bo szkoda łez.
Niewiele zmieniło się, a wolność
Tak jak wtedy zna ci krew. Skąd wiesz brać wiarę w lepsze dni? Kto wie, kto Czy warto dalej żyć?
Czy ma zostać tu sam? Nie, nie,
Czy kiedyś ma jeszcze sens?
Dziękujemy. Marek Piekarczyk.
Dziękuję wam pięknie. Jeżeli kogoś tutaj zraniło moje melodiowanie, to przepraszam.
Że nie, wręcz przeciwnie, mam taką wspaniałą publiczność, zresztą tak samo jak ty, że...
Bo to jest w ogóle za niska tonacja dla mnie, ale nie chciałem już ich mordować, żeby zmieniali tonację.
Ale to jest...
Naprawdę, o wiele wyżej śpiewał.
Wiem o tym, ale...
A jeszcze powiem wam jedno, ja jestem szarpidrut taki prawdziwy, nie? Nie taki jak on, on jest dobry gitarzysta po prostu. A ja jestem szarpidrut, chociaż nie gram na gitarze. I polega to na tym, że nawet wokaliści w szarpidrutowatych zespołach nie mają nic do powiedzenia. Nie mają szans, szczególnie w CSA liczyło się tylko jedno, czy brzmi, czy nie brzmi. Nie brzmi? I kiedy brzmi? On by powiedział, długie struny, nie? Tutaj, tu, tu, tu. Żadne tam fis, nie? Ani B. Ja musiałem, oni się nie pytali, jaka tonacja. Ja po prostu musiałem śpiewać, strasznie się musiałem drzeć czasami. No na przykład, no. To akurat jest ten. <laughs> Tak. Metallica. No i dlatego jest tak, że ja ci powiem, co zrobić, żeby wokaliści się nie kłócili o tonację? Ja to odkryłem, żeby się na tym nie znali.
No najlepiej.
Dziękuję wam pięknie.
Jeszcze raz dziękujemy. Mam nadzieję, że z nami jeszcze wyjdziesz tu na finał. Marek Piekarczyk po raz pierwszy z Uniwersum i miejmy nadzieję nie ostatni. Moi kochani, jak dzwoniłem do Marka, powiedział Universe, zagranie z Uniwersum to będzie wspaniała przygoda i myślę, że tak było, Marek. I nie uciekaj nam jeszcze.
Pamiętajcie o nim.